Co to był za mecz, co to było za spotkanie? Milik trafia bramkę, trafia gola, pierwszy gol Milika w barwach Juventusu Turyn. No warto tak naprawdę odnotować to no, historyczne spotkanie, historyczny mecz, gol Polaka w barwach Juventusu. W ogóle to był fascynujący mecz, mecz, który zakończył się wynikiem dwa do zera. Mieliśmy tam Polaków, którzy występowali, dramatyczny przebieg, Wojtek Szczęsny znoszony na noszach, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj zrobimy sobie komentarz do tego spotkania, tego meczu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, Juventus kontra Spezia, nieprawdopodobne spotkanie, meczycho, mecz, który zakończył się wynikiem dwa do zera. Żywcem można powiedzieć, że to był taki praktycznie, yy, znaczy początek tego meczu podobny jak poprzedni mecz Juventusu, bo w poprzednim spotkaniu też Vlahović na początku meczu zdobył bramkę bodajże w drugiej minucie. No i w podobny sposób mamy tutaj dwie bramki dla Juventusu, Vlahović dziewiąta minuta i doliczony czas gry dziewięćdziesiąta druga minuta, Arkadiusz Milik, wszyscy praktycznie na to czekali. No debiut Milik już ma za sobą, tak, ale teraz jest praktycznie drugie spotkanie Milika w barwach Juventusu, które zakończyło się bramką golem. Muszę powiedzieć tak, można byłoby powiedzieć, że ta bramka była taka prosta, tak, nie była skomplikowana, aczkolwiek no wiadomo, tutaj jeśli chodzi o obrońców no, Serie A, no to są obrońcy, którzy z reguły są dobrze przygotowani na napastników. No i e, praktycznie takie kółeczko zrobił, tak, Milik w polu karnym, obrócił się z piłką, strzelił na bramkę, strzał precyzyjny, tak, że po prostu padł gol. E, dramatyczny mecz pod względem Wojtka Szczęsnego, który kontuzjowany zszedł z boiska, raczej go znieśli na noszach, wyskoczył do piłki do góry, spadł na wewnętrzną stronę stopy, no i prawdopodobnie tam są jakieś skręcenia stawu skokowego i tak dalej, miał pojechać na rezonans magnetyczny. No nie wiem, jak tam sytuacja wygląda, ale nie wyglądało to zbyt ciekawie. E, można powiedzieć tak, głupia kontuzja, e, bo prędzej bym się spodziewał, że na przykład takiej kontuzji nabawiłby się przy kontakcie z jakimś innym zawodnikiem, a z drugiej strony no bardzo po prostu kontuzja tutaj tak, która może być niebezpieczna, która może go wyrzucić na kilka czy na kilkanaście spotkań, tak, jeśli chodzi o grę. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja. Oczywiście życzymy mu zdrowia. Natomiast no, Wojtek Szczęsny dobrze się prezentował w bramce do momentu, kiedy stał w bramce, tak jak nie zszedł z boiska, bo potem wszedł drugi bramkarz. Natomiast tak to się zakończyła sytuacja. Vlahović, który się cieszy. Mamy tutaj właśnie to spotkanie dwa do zera, arcyciekawe spotkanie. Zobaczmy sobie też na Polaków, którzy występowali w tym meczu po stronie Spezii, no bo tutaj przecież Arek Milik pokonał Drągowskiego, tak, a więc Polaka Tutaj pokonał praktycznie polskiego bramkarza. Jeśli chodzi o Spezię, mieliśmy tutaj Recę w składzie, tak, jeśli chodzi, mieliśmy też po prostu Drągowskiego, Kiwiora, Kiwior, który bardzo dobrze się zaprezentował, wybił piłkę, piłka, która szła praktycznie tutaj na pewne podanie do napastnika Juventusu. No nie wiem, czy to po prostu było takie wybicie z piszczela, które poleciało w trybuny, czy to było wybicie przypadkowe, czy było to celowe, ale gdyby mu piłka inaczej naszła, to mógłby być pewny gol. No ale liczy się efekt, efekt był po prostu bardzo dobry, czyli Kiwior tutaj bardzo dobra interwencja, popisał się dobrą interwencją. Raczej dobry, tak, mecz Kiwiora, bez fajerwerków. To zobaczmy sobie, mamy Kiwiora, Recę, mamy Drągowskiego, e, tak, praktycznie trójkę tutaj polskich zawodników, trójkę polskich piłkarzy. E, tak wyglądała, tak, tak wygląda po prostu to zestawienie, e, jeśli chodzi właśnie o Spezię. Natomiast zmiany po stronie Juventusu wszedł Sandro, wszedł Milik, Kostic, Di Maria, Perin, tak, takie po prostu były tutaj zmiany. Po, po stronie Spezii Sala, Elertson, Caldara, Agudelo, Strelec, San, Sanka, Sanca, tak, to są ci zawodnicy, którzy weszli po stronie Spezii. trzy pięć dwa w takim ustawieniu wyszła tutaj Spezia. Zobaczmy sobie też, może są wiadomości, no pewnie wszystkie media będą pisały na temat Arka Milika. Na żywo Juventus Spezia, polski mecz, wynik relacji, skład na meczy Juventusu, pierwszy gol Arkadiusza Milika w Juventusie, w meczu ze Spezią, świetny Kiwior, kontuzjowany, Szczęsny gol Milika. Juventus wygrał ze Spezią. No dokładnie, tak można byłoby to zatytułować, tak? Świetny Kiwior, kontuzjowany, Szczęsny gol Milika. Juventus Turyn kontra Spezia Calcio, Arkadiusz Milik z pierwszym golem w Juventusie, napastnik ustalił wynik w polskim meczu. <laughs> No właśnie, bo jak tyle po prostu zawodników było, to można było powiedzieć, że to był polski mecz. Także no fajnie to wszystko wyglądało. Oczywiście poza tą sytuacją z Wojtkiem Szczęsnym, no życzymy mu zdrowia, żeby doszedł jak najszybciej do siebie. Natomiast fajnie po prostu pod względem po prostu jakby widowiska sportowego, fajnie to się wszystko prezentowało, wyglądało. Zobaczmy sobie może jeszcze na przebieg. Jeśli chodzi o przebieg tego spotkania, mamy Milika, tak, gol w dziewięćdziesiątej drugiej minucie, asysta Miretti, Milik, który wszedł w osiemdziesiątej piątej minucie, bo to też warto zauważyć, tak samo jak w poprzedniej minucie, w poprzednim meczu też dostał minutówkę, tak? W poprzednim spotkaniu chyba wszedł w siedemdziesiątej czy w siedemdziesiątej piątej minucie, a teraz wszedł w osiemdziesiątej piątej minucie, no i świetnie się spisał, tak, bo był, nie był zbyt długo na boisku, ale widać było, że Milikowi na tym zależy, żeby jak najszybciej zdobyć gola, tak, wpisać się na listę strzelców po tym, jak właśnie tutaj Juventus go pozyskało. No wydaje mi się, że Allegriego tam będzie po prostu spory młynek, tak, tam będzie spora rotacja, jeśli chodzi o ten skład, tam po prostu piłkarze będą przychodzić, odchodzić, to będzie po prostu wyglądać naprawdę na sporą rotację. Mamy też Sandro, Aleksander, Sandro, który wszedł, schodzi Bremer, Wchodzi Ellertsson, schodzi Holm. No sporo praktycznie tutaj w tych zmian i mamy też e, żółtą kartkę, tak? Wchodzi Angel Di Maria, który wszedł tutaj w pięćdziesiątej czwartej minucie, a schodzi Moise Kean. Także tak po prostu to wyglądało, jeśli chodzi o e, zestawienie. No Vlahović praktycznie zrobił to, co e, od niego wszyscy oczekiwali, wpisał się na listę strzelców, zdobył tego gola. Więc tutaj, aczkolwiek no nie oszukujmy się, jeśli chodzi o zestawienie, no to wiadomo, że tutaj Juventus mocniejszą jest drużyną niż Spezia. Najbliższe spotkania to mamy Fiorentina kontra Juventus trzeciego września i potem mamy Ligę Mistrzów, faza grupowa P S G kontra Juventus. No ja muszę powiedzieć w ten sposób, no taki występ tutaj Arka Milika otwiera też mu furtkę przed takim meczem właśnie w ramach Ligi Mistrzów. Tutaj może postawić do niego Allegri albo na cały po prostu mecz, albo chociaż na, na jedną połowę. To już po prostu byłoby bardzo dużo, tak, bardzo dużo, jeśli chodzi właśnie o Arka Milika. Zobaczmy sobie może tak tabelę. Jak ta tabela wygląda? Pierwsze miejsce Roma, drugie Inter, trzecie Napoli, czwarte Juventus. No ale wiadomo, to wszystko jeszcze będzie ulegać zmianie, będą po prostu mecze, porażki, punkty. Na taki rzut okiem praktycznie na teraz, czyli na pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jak wygląda to ta tabela. Spezia gdzie się plasuje? No Spezia plasuje się na trzynastym miejscu, na trzynastym miejscu. Tak to właśnie wygląda. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.